Cześć, chciałbyś się dowiedzieć, jakie nowe prędkości mogą nadejść, jeżeli chodzi o Ethernet, czyli standaryzację 802.3? Jeżeli tak, to w tym odcinku opowiem, co nas czeka. Zacznijmy od tego, kogo należy słuchać. Ja widziałem ostatnio webinar Davida Law. David Law, jak widzisz, jest tutaj doświadczonym członkiem grupy 802.3. Jest obecnie od 2008 roku przewodniczącym tej grupy i wie dobrze, jakie aktywności w ramach nowych prędkości i nowych kierunków rozwoju 802.1.3 następują. Zacznijmy od tego, czego możemy się spodziewać, jeżeli chodzi o najwyższe prędkości w najbliższym czasie. Mamy tutaj obecnie prędkość 1,6 terabita na sekundę, rozpatrywaną w ramach 8 linii fizycznych połączenia światłowodu jednomodowego na odległość 500 metrów lub 2 km. Czyli to jest typowy taki scenariusz raczej pod data center i wysokie przepustowości w ramach tego obszaru. Oprócz tego mamy 800 gigabitów na sekundę. Oba te obszary są jeszcze niezestandaryzowane, nie mają nawet jeszcze swoich liter rozszerzeń, ale warto wiedzieć, że tego typu prace są prowadzone. No i tutaj prędkość 800 gigabitów może być uzyskiwana w ramach tych rozpatrywanych rozwiązań za pomocą 8 par multimodu, czyli po 100 gigabitów na sekundę w ramach 8 par, w ramach 4 par na odległość od 2 km do 50 metrów, czyli tutaj mamy single mode fiber, czyli jednomodowe światłowody 500 metrów, 2 km. No i mamy przez jednomodowe światłowody próbę podejścia do prędkości 800 gigabitów na sekundę w odległości 10 km i 40 km. Czyli widać, że te prace w ramach 800 gigabitów na sekundę są bardziej zaawansowane. Jeżeli chodzi o 1,6 tera, to tutaj mamy na razie do czynienia tylko ze skalowaniem z prędkościami 200 gigabitów na sekundę per jedno połączenie szeregowe, czyli jedna para na odległości 2 km i 500 metrów. Czyli to jest taka bardziej odległa przyszłość, natomiast to, o czym teraz będziemy doświadczać czy rozmawiać, to są w sumie 4 obszary, czy 5, ale ten industrial jest na razie mało aktywny, czyli mamy obszar data center, mamy obszar operatorski, czyli carrier, mamy obszar enterprise, czyli sieci enterprise'owych, no i mamy automotive, czyli branża motoryzacyjna. Tutaj David też ciekawie zauważył, że jeżeli chodzi o rozwój tych wszystkich standardów 802.3, to w ciągu ostatnich 5 lat widzimy znaczny wzrost tej gęstości tych kierunków rozwoju, bo mamy w ciągu 5 lat i mamy 6 tych kierunków, więc widać, że tutaj rozwija się ten trend, że większość nowych rozwiązań opiera się jednak o Ethernet, a to jest spowodowane po prostu ceną, czyli łatwiej jest zaimplementować rozwiązania ethernetowe, które już są dobrze znane i szeroko stosowane. Zwiększać tylko ich zasięg stosowania i prędkość. Jeżeli chodzi o rozwój połączeń single-modowych przez Ethernet, to mamy dzisiaj maksymalnie już zestandaryzowaną prędkość zresztą 400 gigabitów na sekundę, ale zauważ, że w ramach tych 400 giga na sekundę nie mamy jednego połączenia serialowego, które by było już w pełni zestandaryzowane. Mamy jedynie projekt, który jest tu na niebiesko pokazany, 400 gigabitów base ZR, czyli to jest kierunek, w którym zmierzamy, jeżeli chodzi o 400 gigabitów. I widać, że te dwa obszary 800 gigabitów i 1,6 tera, które omawiałem, są dopiero dalszą przyszłością. To, co teraz się bardziej zbliża krótkoterminowo, to są obszary w zakresie 400 giga i 100 giga, tylko dla połączeń miedzianych, dla połączeń operatorskich. O tym jeszcze za chwilę bardziej szczegółowo opowiem. Tutaj widać, jak zwiększa się prędkość tych poszczególnych standardów w zakresie, tu na tej osi po lewej stronie mamy ilość linii serialowych, czyli każda pojedyncza linia serialowa, to na dole tu zaznaczona, będzie oznaczała daną prędkość. Czyli mamy tu kwadracik czarny i to jest jedną linią 10 gigabitów na sekundę. Następnie jedną linią 25 gigabitów na sekundę, 50 gigabitów na sekundę i 100 gigabitów na sekundę. I to z tego 100 gigabitów to jest maksymalna prędkość, jaką dzisiaj osiągamy w ramach jednej pary przewodów czy światłowodów tu najczęściej. W każdym razie w ramach jednej linii szeregowej. I teraz wszystkie pozostałe prędkości, które tutaj widzisz, to jest multiplikacja, czyli zwiększanie i częstotliwości wykorzystania tych linii. Czyli mamy przy dwóch liniach mamy wzrost ze 50 giga na 100 giga. Tutaj mamy przy czterech liniach wzrost ze 100 giga po prawej stronie do 400 giga, przy 8 liniach 800 giga, czyli widać, że najpierw w pierwszym kroku to ciało 802.3 multiplikuje, zwiększa ilość linii szeregowych, które zwiększają prędkość, a następnie jest w kolejnym kroku najczęściej podnoszona próba uzyskania wyższej prędkości na jednym połączeniu szeregowym, czyli tutaj modyfikując pewne parametry elektryczne.
Jeżeli chodzi o standard 802.3 CK, to jest coś, co teraz jest aktualne i nadchodzi w najbliższym czasie. To jest standard, który opisuje 100 gigabitów na sekundę, 200 i 400, ale per linia elektryczna, czyli połączenie miedziane. I tutaj, jeżeli chodzi o założenia, no to chcemy w ramach tego standardu wspierać 100 gigabitów, 200 i 400, zaczynając właśnie od jednego serialowego połączenia 100 gigabitów, a następnie multiplikując tą prędkość. I teraz, jeżeli chodzi o to rozszerzenie CK, to cel do osiągnięcia jest taki, żebyśmy mieli 100 gigabitów na sekundę w jednym szeregowym połączeniu pomiędzy chip to module, czyli pomiędzy modułem a chipem, między chipem a chipem, jak również pomiędzy przełącznikami połączonymi miedzianym kablem o długości do 2 metrów. I tutaj chcielibyśmy uzyskać 100 gigabitów na sekundę. Jeżeli chodzi o tłumienie, to wiadomo, że wraz ze wzrostem prędkości musimy zwiększać częstotliwość zegara. I tutaj dla 100 gigabitów mamy 26,5 GHz i cel do osiągnięcia jest taki, żeby tłumienie było poniżej 28 dB dla takiego zakresu częstotliwości. Jeżeli to osiągniemy w połączeniu chip to module, chip to chip i w połączeniu miedzianym przewodowym, no to osiągniemy cel tego standardu. Jeżeli uda się już uzyskać 100 gigabitów na sekundę w jednym połączeniu szeregowym, to wtedy będziemy mogli przejść do multiplikacji, czyli osiągnąć na dwóch liniach 200 gigabitów i na czterech liniach 400 gigabitów. Czyli to jest ten standard CK. Jeżeli chodzi o ten obszar Data Center, to tu po prawej stronie mamy trzy, które dzisiaj bardziej szczegółowo omówię, czyli o tym CK już powiedziałem, 100 gigabitów, 200 gigabitów, 400 gigabitów na połączeniu elektrycznym. Mamy tutaj jeszcze do omówienia standard 802.3 CT 100 gigabitów w DWDM-ie i .3CW 400 gigabitów przez DWDM. Ok, no to zacznijmy od 3.cw, czyli mówimy tutaj o obszarze Data Center, czyli zwiększenia prędkości za pomocą systemów DWDM-owych, ale dzisiaj realizowane to jest w taki sposób, że przełączniki pomiędzy sobą są połączone w jakimś full meshu w naszym ośrodku przetwarzania danych, a następnie są skomunikowane z jakimś transponderem DWDM. A ten transponder potem generuje poszczególne długości fali i przekazuje dalej do kolejnego urządzenia DWDM, a to urządzenie już ciemnym światłowodem przekazuje do kolejnego ośrodka przetwarzania danych. I teraz, żeby uprościć ten schemat, idea tego standardu 3CW jest taka, żeby już do switcha można było podłączyć tą wkładkę DWDM-ową, tak żeby zmniejszyć ilość urządzeń, które po drodze występują. Z ciekawostek, ja tego typu rozwiązania już widziałem, są one implementowane, ale uwaga, one nie są standardowe. Czyli to, o czym my teraz rozmawiamy, to próba wdrożenia standardu, który będzie opisywał, że tego typu implementację realizujemy w taki konkretny sposób. Czyli to jest standard 3CW służący do łączeń pomiędzy ośrodkami przetwarzania danych. Cele do osiągnięcia w tym standardzie CW to jest osiągnięcie oczywiście 400 gigabitów prędkości ethernetowego połączenia przy odpowiednim niskim założeniu poziomu błędów bit error rate, czyli BER, poniżej 10 do minus 13 na poziomie fizycznego połączenia ethernetowego. Co więcej, chcemy, żeby w ramach tego standardu możliwe było osiągnięcie prędkości 400 gigabitów na sekundę w jednej długości fali na odległości 880 km przez system DWDM-owy. Czyli takie jest założenie tego standardu 3CW. Kolejny standard, który mamy w najbliższej przyszłości też zobaczyć, to jest standard 802.3CT. Jest to standard do obszaru operatorskiego. Chodzi o to, żeby zwiększyć przepustowość w agregacji dla takich implementacji IPONowych. Czyli jeżeli mamy klientów końcowych przez światłowód rozdzielający podłączony, to chodzi o to, żeby tutaj w odległości od centrali do agregacji osiągnąć odległość na jednym lub dwóch światłowodach od 30 do 80 km, tak aby więcej użytkowników końcowych można było podłączyć z większą prędkością. Czyli to jest ten standard 3CT. Jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek i tych nowych standardów, które możemy się spodziewać, to jest tyle. Jeżeli masz jakieś pytania co do tego, to oczywiście zachęcam do komentowania. Jeżeli chcesz się dowiedzieć więcej trochę o historii i kontekście nowych standardów i rozwoju Ethernetu, to zapraszam do mojego podcastu. A na dzisiaj dziękuję za uwagę. A jeżeli chodzi o dostęp do tego webinarium, które ja tutaj wspomniałem na początku, które też było pokazane w kilku miejscach i David Lowe tam opowiada o tym, jak on widzi rozwój w poszczególnych obszarach, to link do tego webinarium załączę poniżej tego wideo, tak żebyś mógł, jeżeli będziesz chciał, też samemu przesłuchać sobie bezpośrednio u źródła te wszystkie informacje. Za dzisiaj Ci dziękuję i do usłyszenia już za tydzień.